M jak miłość, odcinek tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć, Ala wróci do Polski. Olga Frycz T kreska pojawi się w serialu? Olga Frycz odeszła z M jak miłość na początku roku. Grana przez niej bohaterka, Ala Zduńska, wyjechała do Anglii z kochankiem Markiem, Hubert Wróblewski. Byba kreska ona Pawła, Rafał Mroczek, niedawno urodzi synka Maxa. Po porodzie zupełnie nie radzi sobie z dzieckiem. Ma tak kreska eka bo poty z Basi Gabriela Raczycka, która w tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć odcinku M jak miłość ucieknie do Zduckiego. Zabamana Ala zdecyduje się na powrót do Polski, by zabrać córkę. To oznacza, kreska E Olga Frycz wróci do M jak miłość. M jak miłość odcinek tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć, poniedziałek, dwa tysiące osiemset pięć dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa Ala Zducka pokreska Egna Basi z M jak miłość w tysiąc trzysta czterdzieści siedem odcinku, który widzowie T V P dwa zobaczyli pod koniec stycznia. Od tamtej pory pojawia się tylko przy okazji rozmów telefonicznych Pawła z Basi. Olga Frycz zrezygnowała z roli w M jak miłość, bo nie chciała debu kreska ej by kojarzona tylko z te postaci. Tym bardziej, kreska e Ala podpadła wielu fanom serialu. Zdrada z Markiem, ci kreska a, walka o Basi. Nic dziwnego, kreska e na Olg Frycz spadła fala hejtu. W tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć odcinku M jak miłość do Polski wróci Basia. Ala zgodzi się, by jej córka przyleciała do Polski, ale tylko na kilka godzin razem z Markiem. Przed powrotem do Anglii Basia zbuntuje się i zapowie Pawłowi, kreska e chce zostać w Warszawie na sta B.
Moje kreska cię jest tutaj. Ty, dziadek Stefan, moja stara szkoba. Tu Mok chodzi na lekcje muzyki, a tam nikt nawet nie ma czasu mnie na nie zawies. Basia opowie tę kreska ojcu o tym, jak Ala i Marki od zaniedbuj. Gdyby dzisiaj Mark mnie ze sok nie zabrał, to bym stąd uciekł ba. Miałam ju kreska nawet plan, doda dziewczynka. Kilka godzin później, w drodze na lotnisko, naprawdę ucieknie. I w dodatku zafunduje Markowi spore kłopoty proszce o pomoc spotkanych na ulicy policjantów. Ten pan mnie zaczepia i nie wiem, czego ode mnie chce. Dziewczynka eskabamie bez mrugnięcia okiem i a gdy patrol zatrzyma Marka, by spraw wyjaśni, wykorzysta zamieszanie i zniknie. W finale nastolatka wróci za to na deszczow do Pawła i zapowie, kreska eju kreska nie wróci do matki. W tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć odcinku M jak mi, bo Paweł nie będzie miał wyjścia, zadzwoni do Bybej kreska ony, której ostatnio wybaczy bzdrat i poprosi J, kreska E by pozwoli Babasi zosta z nim. Mark dzwoni do mnie. Mówi p, kreska E mu uciekł ba na lotnisku. Paweł tak nie mo kreska E by. Stwierdzi zrozpaczona Ala. Ja wiem, kreska E nie mo kreska E, ale sytuacja jest bardzo napita. A ja mam chore dziecko. W banie znowu jad z Maxem do szpitala. Prawdopodobnie ma zapalenie płuc. To co ja mam zrobi? Wsadzi J do samolotu? Nie wiem. Nie mam ju kreska siby. Dobrze, jeśli tak się upiera, to niech na razie zostanie stop. Powiedz Markowi, kreska E by wraca.
Przyjad po Basi jak to wszystko się uspokoi, jak Max wyzdrowieje. Za jakie dwa tygodnie? Zducki przeka kreska e córce dobry wiadomo, zostajesz. Mama po ciebie przyjedzie. Basia, tych spraw si tak nie zabatwia. S Z C Z, liwa Basia rzuć musi w ramiona. Nie miałam wyboru. Z mam te kreska nie wróc. Zostan stop, ju kreska na zawsze. Doda. Czy kreska bywem jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnastego szykowa psi powrótali do Polski. Nic z tych rzeczy. Olga Frycz nie pojawi się w serialu, wicescenarzy ci pewnie inaczej poka kreska sceny, w których Zduccy będą ustalali kwestie opieki nad córk.